Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie po raz kolejny na kanale Van Chabry Loft. Witam z kolejnym nowym odcinkiem, witam miłe panie, witam wszystkich kolegów hodowców. Kochani, muszę znowu podziękować, bo jest za co. Bardzo Wam dziękuję. Cały czas kanał bardzo szybko się rozwija, bardzo dużo komentarzy, nawet bym powiedział coraz więcej. Jest mi bardzo miło. Wszystkim bardzo dziękuję za subskrypcję, za przekazywanie kanału swoim znajomym. Bardzo Wam dziękuję. Tradycyjnie z gołąbkiem w dłoni, też o nim zaraz powiem, ale na początku odniosę się do tego, co przed chwilą, myślę, widzieliście, kiedy właśnie samczyki spierzone tam sobie dokazują przed wejściem do gołębnika, bo przypomnę, do tego gołębnika gołębi młodych, są to już samczyki przeniesione. Słuchajcie, jak pewnie każdy z Was zauważył, to co ja często podkreślam, staram się, żeby w moich filmikach każdy mógł sobie, albo przynajmniej większość z Was, wyciągnąć jakieś wnioski, które chcę przekazać Wam. Jeżeli kręcę jakiś filmik, to zawsze na koniec mam taką cichą nadzieję, że ktoś wyciągnie z każdego filmiku coś konstruktywnego oczywiście dla siebie. Kiedy nagrywałem Wam filmik o pierzeniu, jeżeli ktoś śledzi, a bardzo się cieszę, że niektórzy oglądają wręcz wszystkie moje odcinki, bardzo mi miło, dziękuję. To kiedy mówiłem o pierzeniu, kiedy mówiłem o stosowaniu specyficznych karm czy dodatków, różnych suplementów do pierzenia i tak dalej, to właśnie na tym filmiku, przed chwilą na tych zdjęciach krótkich mogliście zauważyć, jak moje gołębie wyglądają na dzień dzisiejszy na żywo, jak są wypierzone, w jakim stanie, bo przed kamerą może to wyglądać przy takim świetle troszkę inaczej. Ale to jest to, o czym właśnie chciałem Wam powiedzieć, że ja robiąc to od kilku lat dokładnie w taki sposób, czyli to, co wspomniałem, przy dobrej ilości odpowiedniej karmy, gołębie nic nie potrzebują, wyglądają tak jak teraz. Dla mnie są spierzone tak jak powinny, nic specjalnego nie dostały, a jest to zaplecze, jak wszyscy mówimy, na kolejny sezon i tak dalej. Pamiętacie na początku, kiedy ktoś próbuje marketingowo troszkę zagrać, nazwijmy to, i zaraz w sierpniu zasypuje nas informacjami, co powinniśmy podać, przygotować się na przyszły sezon i tak dalej, bo przyszły sezon zaczyna się tak naprawdę od końca ostatniego lotu i tak dalej. No to właśnie moje gołębie w tej chwili tak wyglądają, nic im nie brakuje, a jeżeli chodzi o to, co jest najważniejsze dla mnie, co chciałem Wam przekazać, to to, że jakieś 800 zł, tak sobie policzyłem średnio, zostało mi w kieszeni, nazwijmy to, to znaczy przeznaczone na gołębie oczywiście w innym celu.
Ja zawsze to porównuję i kiedy myślę o polskich hodowcach, o wielu moich kolegach i za moich czasów, kiedy ja lotowałem, to dla mnie zaoszczędzone takie 800 zł to są pieniądze, które można przeznaczyć na przykład na treningi na gołębie, bo na pewno przyniesie to lepszy skutek niż specyfiki po to, żeby się spierzyły gołębie, rzekomo lepiej, rzekomo lepiej. Podkreślę to i to oczywiście moje subiektywne zdanie, subiektywna ocena. Natomiast tak to wygląda, tak te gołębie wyglądają. Słuchajcie, dlaczego mówię 800 zł? Tak sobie strzelam taką cenę, bo wyliczam różnicę na workach między karmą normalną, porządną, dobrą, taką, której stosuję najczęściej całosezonową, nazwijmy to, z dobrej firmy. Do tego dochodzą do tego suplementy, które są podawane, czyli no coś do wody, coś na karmę, co tam sobie wymyślicie, jeżeli chcecie jakiś pakiet na pierzenie i tak dalej, pakiet dla gołębi po sezonie, no to takie rzeczy są przez różnych producentów proponowane i wówczas wychodzą jakieś tam ceny, załóżmy 500, 600, 700 zł, to tak bardzo może nawet w okrojonym stopniu tak to wychodzi, czyli ja mówię 800 zł, mam na kilka treningów, bo zrobiłem to tak, a nie inaczej, to mówię to, co robię od wielu lat, a gołębie są idealnie spierzone tak, jak powinny być. Przykładem jest może być nawet ta samiczka. Słuchajcie, to jest dwuletni gołąb, więc już jest zupełnie wypierzona. Nic jej nie brakuje. Nawet nie wiedziałem dawno i nie miałem w rękach, że już jest tak pełna. Dwuletni gołąb, wiecie, on już zupełnie inaczej się prezentuje niż roczny gołąb. Jest średniej budowy, nawet troszkę bliżej, bym powiedział, większa. Króciutkie ramię, bo to, co ja mówiłem, ten paluszek tam bardzo ciasno wchodzi. Skrzydełko też jej lekko drży, nie wiem, czy od tego, że jest troszeczkę zestresowana. A co najistotniejsze, to jest jeden z gołębi też oryginalnych od Pete'a Chamberlaina, które otrzymałem w prezencie, mogłem sobie wybrać, będąc na gołębniku, czyli w 2020, żebym was nie kłamał, tak, czwartym roku, na młode. Wszedłem do gołębnika, Pete mówi, a czy kiedy go odwiedzałem, Pete mówi: Sławek, mam tam odłożonych 26 młodych, czy tam 8 załóżmy, ja na pewno tyle nie potrzebuję, wybierz sobie proszę 4 i zabierz. Miło? No miło, bardzo fajnie, rzadko się to zdarza, każdemu z Was życzę takiego kontaktu z wieloma czołowymi hodowcami, najbliższymi przyjaciółmi, nazwijmy to, więc tak to było. Mieliśmy bardzo ciężki sezon, porównując do sezonu gołębi młodych różnych, to był katastrofalny sezon dla naszej całej federacji. Ja zaczynając z 50 młodymi, załóżmy, zostało mi ich po 4-5 lotach 11. No i to było tak, że to już było w zasadzie koniec sezonu dla całej federacji, bo zostaliśmy bez gołębi. Już nie wnikajmy dlaczego, jakie mogły być przyczyny i tak dalej. Natomiast dodam, że z 4 gołębi Pete'a Chamberlaina zostały 2, więc 50%, więc super, więc właśnie została ta samiczka i jej siostra, notabene, ale to o niej może powiem innym razem. I teraz muszę Wam powiedzieć, że jako roczna, kiedy była lotowana W przeciwnym kierunku, czyli pamiętamy powrót na południe, no to cieszę się, że zrobiła 7 lotów i najlepszy jej wynik to 9. w klubie, była wtedy u mnie druga na gołębniku, bo miałem 4. i 9. gołębia w klubie, 14 hodowców, 278 gołębi, była 9. Miała też jeden nocleg, była też raz późno po południu. Kiedy miała nocleg, to jako jedyna wróciła w środę. Ostatni gołąb, włożyłem 10 gołębi, wróciła jako 10. Mam zaznaczone w środę o 16 czy o 17, więc trochę już myślę, że ją myślałem, że stracę, ale jest. Liczę na nią. Spokojny gołąbek, widać, że jej się podoba praca z obiektywem, nazwijmy to. Kochani, to tyle na temat tej samiczki. Odkładamy ją. <clears throat> Natomiast słuchajcie, nim przejdziemy do tytułu dzisiejszego odcinka, bardzo fajnego, to taki temat, który nie ukrywam, bardzo lubię. Temat, który od zawsze trącę, słuchajcie, ten statyw, nie? Wiecie oczywiście, gdzie się znajduje. Tak wam powiem po cichu, że korzystam z gabinetu kosmetycznego mojej żony. To tak na marginesie, już pewnie wiele osób wie. Słuchajcie, na temat wdowieństwa, bo taki temat dzisiejszego odcinka, ja mógłbym z wami rozmawiać pewnie jak każdy z nas, kto ma coś do powiedzenia w tym temacie. Mógłby rozmawiać bardzo dużo. To chyba temat, który w większości z nas każdy zna. Jak to mówią, diabeł często tkwi w szczegółach. Bardzo są istotne często drobne detale, drobne rzeczy. Ja przypomnę, że kiedy stawiałem pierwsze kroki, kiedy uczyłem się wdowieństwa i gołębie zaczęły bardzo dobrze lecieć. Oczywiście to tylko dlatego, że miałem gołębie, tak jak Wam wspominałem na kolejnych odcinkach, od tych kilku wspaniałych hodowców, których spotkałem na mojej drodze. Zawsze im za to dziękuję. To pamiętam, że wszystkie inne rzeczy, które próbowałem wdrożyć po swojemu, no to zawsze były, że tak powiem, skarcone, jeżeli chodzi o decyzję przez mojego kolegę, przypomnę, Bernarda Moryca, bo jest takie powiedzenie, ktoś kiedyś powiedział, jak coś robisz, to rób dobrze, jak czegoś nie wiesz, to nie rób wcale. No i w moim przypadku się to idealnie sprawdzało, bo to, co próbowałem sobie, pomyślałem zmienić, udoskonalić, poprawić, no to <clears throat> najczęściej okazało się tak, że zrobiłem to i wyniki były gorsze, wyniki były słabsze. Bernard mi to zawsze bardzo dokładnie wytłumaczył i ja już później takich rzeczy nie kombinowałem. Oczywiście nie mówię, bo jeżeli mamy już doświadczenie, wprawę, lecimy kupę lat, obserwujemy gołębie, widzimy, co się dzieje, jeżeli pewne rzeczy zmieniamy w hodowli, no to możemy sobie w ten sposób eksperymentować i nie ukrywam, bo to jest na pewno bardzo dobre. Ale jeszcze nim przejdziemy stricte do tematu wdowieństwa na dzisiejszym odcinku, bo myślę, że będzie trzeba to rozłożyć na kilka odcinków, żeby się tego dało słuchać, jeżeli tego chcecie, to muszę powiedzieć Wam, że Ja zastanawiam się często, jak czytam komentarze od Was, za które bardzo dziękuję, że jest gro hodowców, które mnie ogląda, którzy czerpią wiedzę taką, nazwijmy to, wyciągają wnioski, są to dla nich nowe rzeczy, edukują się, nazwijmy to w jakimś stopniu, jeżeli to tak można nazwać, na podstawie moich filmów. Ja nieraz zastanawiam się, tak jak Wam wspominałem, jeżeli chodzi o to, że ktoś nie gra fair gołębiami, że ci młodzi hodowcy nie zawsze sobie zdawali sprawę, a my, stare wygi, stara gwardia, o tym doskonale wie, no to tak samo jest z hodowcami, młodzi hodowcy, którzy wydawałoby się dzisiaj, że mają wiele rzeczy, jak to się mówi, podane na przysłowiowej tacy, tak? Czyli mamy choćby YouTube'a, mamy wiele filmików, mamy wiele wyników z filmików z bardzo dobrymi hodowcami. Można wiele rzeczy obejrzeć, posłuchać, nauczyć się, ale to też nie jest zawsze tak do końca, bo ci młodzi hodowcy też są narażeni na to, że no muszą mieć chłodną głowę i muszą być bardzo czujni, bo nie zawsze wszyscy są lojalni, nazwijmy to tak. Ja tutaj chciałem podkreślić dzisiaj tak krótko jedną rzecz, żebyśmy pamiętali, pomyśleli i może tak rozejrzeli się wśród swoich znajomych, bo ostatnio też rozmawiałem z jedną, z drugą osobą i po części wchodzimy na ten temat teraz, kiedy jest okres, gdzie często się, tak jak mówię, zakupuje gołębie, tak, czy na wystawie, czy od jakichś innych hodowców, wzmacniamy się i tak dalej. To jest jeszcze okres, gdzie niewiele dzieje się w gołębniku, a każdy się chce wzmocnić. Słuchajcie, a propos właśnie młodych hodowców, którzy wcześniej rozmawialiśmy się, spotykałem się nagle z hodowcą, który został zapoznany nie tak jak wcześniej, przez bezpośredni kontakt, przez te inne wcześniejsze lata, kiedy nie było social media, ale załóżmy, że spotyka się z hodowcą przez nawet YouTube, czy przez, nie wiem, portal aukcyjny, czy jakiś i chce nabyć gołębie, bo to taka pierwsza droga, najłatwiej, najszybciej można kliknąć i za chwilę jesteśmy przekonani, że będziemy mieli najlepszy materiał, do tego może jeszcze dołożoną największą wiedzę, najlepszą wiedzę od kogoś, kto proponuje dane gołębie, nam sprzedaje i tak dalej, bo mamy dołączonego różnego rodzaju rozpiski, tak? Często w komentarzach piszecie, że miałem kontakt z hodowcą, kiedy kupiłem od niego gołębie plus metodę, plus rozpiskę, jak nimi lecieć i tak dalej. Oczywiście wyników nie było, ale kontakt się diametralnie zmienił, wręcz urwał, no bo ktoś wziął pieniądze i to wszystko. Więc ci młodzi hodowcy, my często mówimy o tym, że tak trudno ich dzisiaj przyciągnąć w nasze szeregi. No nie ma się co dziwić, bo jeżeli podejdziemy do tego w ten sposób i słyszymy takie rzeczy, albo na przykład to, co wspominam na portalu aukcyjnym, który nie ukrywam, mnie bardzo się podobają te portale. Ja wam powiem, że kiedy one się pojawiły, ja nie wiem, 15 lat temu, 12 lat temu, może i wcześniej, Kiedy śledziliśmy, to ja widziałem, że my też taki robimy krok do przodu. Fajnie. Te zdjęcia są może retuszowane, wiadomo, ustawiane, ale lepiej się patrzy na tego gołębia ładnego, jest ładny rodowód opisany i tak dalej. Są ceny, aukcje, licytacje, to jest wszystko ok. Tylko wiecie, ja też do pewnego, znaczy na początku zaraz nie myślałem, że to też jest wszystko po części bardzo mocno, <clears throat> że tak powiem, delikatnie nazwijmy to modyfikowane. I to jest bardzo niefajne, słuchajcie. <clears throat> I ja na przykład osobiście nigdy nie brałem udziału, bo może chyba już zdążyłem się ostudzić, ale wielu moich kolegów spotkało się z taką sytuacją, że kurde Sławek, wiesz co, no licytowałem gołębia, cena zaczyna się taka i taka, licytuję, podbijam, biduję, wiesz, ale no nie, no ja mówię, no wiesz, no taka widocznie wartość gołębia, te ceny się non stop zmieniają. Natomiast ten kolega miał to szczęście, że mimo, że nie wygrał tej aukcji, to ktoś po 3 czy po 4 dniach do niego się odezwał, że on jednak tą aukcję wygrał, bo ta osoba, która dała tą wyższą ofertę, jednak z jakichś przyczyn nie zapłaciła tych pieniążków, czy nie było kontaktu z tym hodowcą i on był tym szczęściarzem, że tego gołębia wykupił. No więc był zadowolony, ale słuchajcie, sytuacja się powtórzyła przy kolejnej aukcji, przy kolejnej i przy kolejnej. Kolejnych moich dwóch kolegów miało dokładnie taką samą sytuację. Mało tego, ten mój kolega, z którym żeśmy rozmawiali i staraliśmy się to wszystko przedyskutować, a to nie jest trudne, mówi: Sławek, ale wiesz, że ja rok później próbowałem zrobić to samo i była dokładnie ta sama sytuacja? Wiecie, nie trzeba tego komentować, bo na Facebooku bardzo szybko były przedstawiane informacje i były robione screeny z tego, że w ferworze walki, nazwijmy to, administrator potrafił sam logować się na koncie, które było kilka i kilka osób, albo samemu podbijać kilkukrotnie tą samą cenę, tą samą ofertę. Więc wiecie, łączenie kropek jest bardzo proste. Trudno tutaj mówić już o różnych rzeczach, bo szkoda temat rozwijać, ale jest to bardzo istotne dla nowego hodowcy, bo stary wyga to machnie ręką, powie, a kurde, no wiedziałem, że tak będzie. My tak powiemy, tak? Ale taki młody hodowca to jest kolejny krok do tego, żeby jednak pomyśleć, no kurde, nie da się, bo tu się spotkałem z czymś takim, na wkładaniu się spotkałem z czymś takim, z atmosferą się spotkałem z czymś takim. Teraz jeszcze chciałem nabyć gołębie jak normalny hodowca na portalu internetowym, a okazuje się, że są w dodatku jeszcze takie sytuacje. No to słuchajcie, też nie jest fajne. Ja nie bronię tutaj też również wystawców, bo sami wystawiający gołębie są na tyle nieuczciwi, potrafią być. Oczywiście nie róbmy z tego ogółu, ale mówię tylko, że w takich sytuacjach, że takie sytuacje są, zdarzają się i to zdarzają się bardzo często, bo w moim środowisku, wśród moich znajomych, to co wam opowiadam, zdarzyło się tak kilka razy. I popytajcie swoich znajomych albo sięgnijcie myślą, ile było takich sytuacji, że ktoś nagle wygrał aukcję, mimo że jej nie wygrał.
I nigdy nie było minimalnej kwoty, bardzo podstawowej, gdzie nagle na tego gołębia nie było oferty. Dziwnym zbiegiem okoliczności, że ta oferta dość długo się w miarę utrzymuje, a później ceny idą do góry i nagle się okazuje, no wiecie wszyscy doskonale kiedy. No okazuje się, że cena jest do tego momentu, dopóki sztuczna, nazwijmy to, dopóki nie znajdzie się ktoś, kto faktycznie wyłoży taką, a nie inną cenę i wtedy jest stop, albo jeszcze trochę, a jeżeli się już nie uda tego, nazwijmy, delikwenta podciągnąć wyżej, no to można do niego zadzwonić bardzo na miło, jednak pan wygrał. Mimo że pan nie wygrał, to miał pan tą drugą ofertę i wygrał pan to. To jest bardzo niefajne. Ale do czego jeszcze zmierzam, chciałem wrócić, że często hodowcy, którzy wystawiają gołębie, dzwonię do kolegi, a i mówię, wiesz co, bo tam mam wystawione gołębie na takim portalu, może byś tam trochę podbił mi trochę ceny, bo wiesz, tam były wystawione po 200, po 300 zł i widzę, że nie ma za bardzo zainteresowania. Jest tak? No jest tak. Ale może nie ma co wyolbrzymiać, może nie ma co tragizować, bo może trzeba się do tego przyzwyczaić, że trzeba być czujnym, bo może tak jest wszędzie, bo może na największych portalach w Europie, na świecie może jest dokładnie tak samo i musimy do tego przyzwyczaić się, przywyknąć, ale to tylko taka moja drobna dygresja, jeżeli chodzi o takie rzeczy. Kochani, dobrze, wracamy do tematu wdowieństwa, bo znowu za dużo się rozgaduję i znowu będzie za długi odcinek, tak jak ja myślę za długi, choć ten ostatni, mimo że miał ponad 30 minut, to bardzo Wam się spodobał. Dziękuję jeszcze raz. Kochani, jeżeli mówimy o wdowieństwie, wiecie, że ja jestem wychowany na lotowaniu wdowieństwem mimo wszystko klasycznym wdowieństwem samczyków i od około, nie wiem, 10, może 11 lat wdowieństwem klasycznym również samic. Oczywiście w międzyczasie, którego jak wiemy nie ma, ja też lotuję metodą wdowieństwa totalnego, w zależności od tego, ile mam gołębi, jak te drużyny wyglądają na gołębniku. Natomiast chcę Wam tylko powiedzieć, że to, co Wam chcę przekazać drobnymi szczegółami, drobnymi takimi momentami, krok po kroku, żebyście sobie mogli każdy według własnego uznania, jak to się mówi, przecedzić przez takie wielkie sito, żebyście sobie wybrali stosowne momenty, rzeczy dla Was najbardziej istotne, najbardziej potrzebne, albo takie, które uważacie, że są naprawdę ważne i że Sławek to, co mówi w tym przypadku i w tym, to akurat ma rację, bo wtedy będzie to najlepiej mogło skutkować na Waszej hodowli. Zwróćmy uwagę, że jeżeli mówimy tak ogólnie o wdowieństwie, o kategoriach, wiadomo o tym, co kształtuje wyniki, jest to bardzo istotne, bardzo ważne, bo nie można nie grać gołębiami, żeby mieć bardzo dobre wyniki. Bez względu na to, jaką byśmy metodę nie przyjęli, to trzeba tymi gołębiami grać. Wdowieństwo na pewno jest najłatwiejsze, Na pewno najbardziej popularne. Ja tylko zaznaczę Wam, że kiedy lotowałem w Polsce, przypomnę to jeszcze raz, żebyście wiedzieli, z kim <clears throat> mniej więcej rozmawiacie. <coughs> Przepraszam, bo wielu z Was nie musiało oglądać wszystkich filmików. I kiedy leciałem w Polsce, jako młody chłopak, 25, 26, 7-letni, kiedy miałem zaledwie drużynę 18 wdowców, około 20, to jednak potrafiłem tymi 18 gołębiami, tą małą drużynką, wylatać wszystkie trzy kategorie, czyli kategorię A, kategorię B i kategorię C. Wdowieństwo klasyczne samczyków. Pamiętam wówczas, wiadomo, to już mówiłem, bardzo duży oddział Częstochowa, podzielony później na trzy oddziały, każdy chce być mistrzem, jak to mówimy. Natomiast nie ukrywam, że poprzez wiedzę, poprzez to, że nabyłem bardzo dobre gołębie i bardzo dużą wiedzę, udało mi się nagle takie wyniki zrobić. Przypomnę, żeby złożyć trzy kategorie, żebym miał kategorię D, bo wiemy, że jak była A, B, C, to była i D, więc musiałem to tak podzielić, żeby to zrównoważyć, żeby wystawić wszystkie trzy kategorie. Ale kiedy wystawiałem do okręgu najlepszą kategorię, kategorię B, to było wówczas 360 w kategorii B bodajże, 4 gołębie z 4 konkursami. Kategorię A to było wtedy 4 gołębie z 5 konkursami, nie tak jak teraz 6 gołębi z 3 konkursami. Słuchajcie, między 3 konkursami a 5 konkursami to jest kolosalna różnica, więc ten wykładnik dzisiaj kategorii A do tej, która była wcześniej, to dla mnie to jest olbrzymia różnica. Kategoria C akurat wtedy była łatwiejsza, bo były 3 gołębie z 3 konkursami, a teraz musimy mieć 4 gołębie z 3 konkursami, więc może wtedy było łatwiej. Ja wtedy miałem koeficjent 270. Oczywiście loty się ze sobą zachodziły, no bo jeżeli była kategoria B, to często była i C, jeżeli chodziło o 500, bo były takie kryteria. Do czego zmierzam? To była naprawdę różnica i wierzcie mi, że jeżeli my dzisiaj mówimy o kategoriach, o koeficjencie, o bardzo dobrych wynikach, o koeficjentach zdecydowanie lepszych, do których ja Was mówię, to przypomnijmy sobie, że zaledwie 25% hodowców w danym oddziale jest w stanie w ogóle jakąkolwiek kategorię wylatać. I teraz nim przygotowałem się do tego odcinka i zerknąłem sobie tylko na szybko najbardziej mi zbliżony oddział, to na 90 hodowców, którzy wkładało gołębie na pierwszy lot, 22 hodowców na koniec roku, na koniec sezonu po ostatnim locie ma zestawienie w kategoriach. Jedynie 22. Nie będę już wyliczał, ilu miało jakąś prowizoryczną kategorię z koeficjentem 1100, 1200 i tak dalej, nieważne, ale zaledwie 22, czyli 25, 26, 28% i podejrzewam, że w pozostałych oddziałach jest bardzo podobnie. Nie jest wcale tak łatwo, wiecie, wylatać kategorie, żeby gołębie powtarzały, żebyśmy nie mieli co tydzień innego gołębia na gołębniku w konkursie.
bo lecimy metodą no różną, nie będę już tutaj wymieniał innych metod, ale sami wiemy, że nie jest to takie proste. Przy tym trzeba zauważyć, że najczęściej, jeżeli mamy współzawodnictwo i wszystkie kategorie są liczone z 50, to żeby gdziekolwiek w kategorii naprawdę zaistnieć, to ja nie znam hodowli, albo no, znaczy na pewno są, ale w niewielkim stopniu, hodowle, które mają poniżej 50 gołębi dorosłych w 50, czyli jeżeli, nie wiem, 10 rocznych, 40 starych w 50, to już wiecie, no sprowadza się to do tego, że bardzo niewiele gołębi rocznych jest w stanie wylatać dobrze kategorie. Czyli mało mamy takich roczniaków, które liczymy do kategorii, tak? Ja rozumiem, że kategoria A, jeżeli chodzi 3 konkursy, czy kategoria B 3 konkursy i trochę zawieje, to ten roczniak zrobi ten wynik, ale najczęściej do tej pory, kiedy troszeczkę wyższe były kryteria w kategorii A czy w kategorii B, no to jednak ciężko było, żeby roczniak tą kategorię zrobił. Słuchajcie, to tyle, jeżeli chodzi tytułem wstępu do tych kategorii, do tych wyników już nie będę się rozwodził. Zacznę od tego, bo chyba tak będzie najłatwiej, bo kiedyś pytaliście mnie, jak dobieram samicę do wdowieństwa, jak to u mnie wygląda, więc najłatwiej będzie, jak zacznę może od tego okresu, który w tej chwili jest w hodowli, jaki będzie w najbliższym czasie. Z racji tego, że tak jak wspomniałem, lotuję metodą klasyczną zarówno samczyków, jak i samic, więc jeżeli chodzi o samczyki, na których chciałbym się skupić teraz, to jest tak, że wiadomo, mam ten okres, kiedy przenoszę te gołębie, tak, samczyki przenoszę z tego gołębnika, gdzie były lotowane gołębiami młodymi, no to muszę przejść teraz do samczyków dorosłych, do gołębnika. Załóżmy, mam tam 16 celi, powiedzmy, że było 6 gołębi, 6 samców dorosłych, dołożyłem do tego 10 rocznych. Te roczne, przepraszam, już są na tyle nauczone, że polatają trochę koło domu, wchodzą już czasami trochę opornie, niektóre już do właściwego gołębnika, tego, z którego będą lotowane i to jest ok. Każdy z tych samczyków ma zazwyczaj już obraną swoją celę, bo zawsze zostawiam na gołębniku 2, 3, 4 siodełka. Tak naprawdę obserwuję, co się na nich dzieje, które gołębie z nich korzystają, jak pilnują celi i tak dalej, i tak dalej, bo trzeba te gołębie obserwować, trzeba później zwracać uwagę, co będzie się dalej działo. W momencie, kiedy będzie okres parowania, łączenie w parę, u mnie lężniki, jak u większości z Was pewnie teraz są zamknięte. U mnie gołębie nie mają dostępu do innych celi, nie mają dostępu na co dzień do cel otwartych. Unikam tego z wielu powodów. Unikam bujek, unikam niepotrzebnego panoszenia się i zajmowania dwóch, trzech celi przez jednego samczyka. Więc ja już dzisiaj, wchodząc na gołębnik, obserwuję, że jeden, drugi, trzeci roczny samiec dokładnie siedzi zawsze w tym samym miejscu, raczej tą celę ma obraną, raczej ten widzę, że ciągle siedzi jednak na siodełku spoczynkowym, więc nie jest tą celą zainteresowany, ale to cały czas obserwuję. I teraz, kiedy są ładne dni, kiedy próbuję zmieniać gołębiom partnerów, jeżeli chodzi o gołębie dorosłe, bo tak też często robię. Jeżeli gołąb nie wylatał mi spektakularnego wyniku, mówię tutaj cały czas o samczach, czy zmieniam mu partnerkę? Tak, zmieniam mu samicę dosyć często. Robię to najczęściej jesienią, kiedy łączę gołębie po to, żeby wychowały młodego po sezonie. Wtedy daję mu inną partnerkę, którą planuję dać w przyszłym sezonie. Pod jednym warunkiem, że te gołębie widać, że bardzo świetnie do siebie pasują, w sensie, że one tak naprawdę bardzo dobrze razem się mają po prostu, jak to się mówi, tak potocznie idą do siebie, tak? Ta samica, samiec jest nią zainteresowany, ona również, bo będzie to później rzutowało na przyszły sezon w momencie, kiedy będziemy grali tymi gołębiami, kiedy ten samiec będzie chciał wszystko zrobić, żeby jak najszybciej osiągnąć tą celę, osiągnąć spotkanie z tą swoją partnerką. I ja na to zwracam uwagę, nigdy nie zostawiam najlepszego lotnika z samicą, która jest wzięta z nim, jak to się mówi, na siłę, potocznie, tak? Bo jak już wiemy, że było bardzo ciepło, było słoneczko i ta samica w ogóle nie była nim zainteresowana, w końcu wreszcie się z nim wzięła, z tym partnerem, to czego możemy się spodziewać? No możemy się tego spodziewać i wierzcie mi, znam to z autopsji, że w momencie sezonu, przy najbliższej okazji, jeżeli troszkę tego samczyka nie będzie, ta samica, która nie chciała być z nim, a była sparowana na wiosnę na siłę, odejdzie nam do innej celi, do innego samca. Tym samym bardzo dobry lotnik, który w zeszłym roku wylatał tam na naprawdę dobry wynik, a chcieliśmy go złączyć z inną samicą i złączyliśmy właśnie w taki sposób, nie będzie miał stuprocentowej motywacji do tego, żeby robić najlepsze wyniki, bo ta samica nie przyjmuje go po locie tak, jak powinna. To jest taki krok, taki drobny niuans, taki szczegół, tego jest dosyć wiele i każdy dobry obserwator, hodowca to widzi. Ta samica musi dobrze przyjąć samca po locie, bo dla większości samców jest to bardzo istotne. Samiec jest na tyle, że tak powiem, wymagający, że on chce, żeby był dobrze przyjęty w takim gwarze gołębiarskim, tak się mówi w ten sposób, wiadomo, o co później dalej chodzi i tak dalej, w tych wszystkich miłostkach, ale no niestety tak jest, więc czy zwracam na to uwagę? Tak, zwracam na to uwagę, staram się w momencie, kiedy kojarzę gołębie w pary, czyli kiedy te samczyki będą mocno nabuzowane, mocno podniecone. Pierwszy raz jest cela do odebrania, do obrania, czyli one mogą wejść do tej celi, jest odwrócona miska i kiedy mają kontakt z partnerką, staram się, żeby te gołębie do siebie dobrze pasowały. I u Was na gołębniku jest dokładnie to samo. Zwróćcie uwagę, że bardzo często jest tak, że zaczynamy łączyć gołębie w parę wdowce i nagle kilka par pobrało się tak, jakby ze sobą były od początku, tak?
To jest bardzo istotne. Komuś, komu nie zależy na hodowaniu potomstwa po gołębiach lotowych, często robi tak, że mówi, wiesz co, ja to otwieram, puszczam i biorą się jak chcą. To jest bardzo dobre, fajne. Na pewno gołębie biorą się, jak to się mówi, z miłości. W moim przypadku nigdy tak nie jest, z tego względu, że no ja nie mam nigdy dużego gołębnika rozpłodowego i u mnie podstawą jednak wyhodowania dobrego potomstwa, takiego, na którym pokładam największą nadzieję, to jest wychowanie go z gołębi młodych, z gołębi lotowych. I teraz dla mnie bardzo ważną rzeczą jest, żeby mniej więcej te gołębie wzięły się tak, jak ja chcę, żeby nie wziął się brat z siostrą, czy gołąb bardzo duży z bardzo dużym i przeciwnie bardzo mały z bardzo małym. Więc staram się gołębie na tyle mojej wiedzy i doświadczenia łączyć w pary tak, żeby one do siebie, jak to się mówi, pasowały. Ale najistotniejszą rzeczą jest to, żeby one chciały ze sobą być, tak? Żebyśmy wiedzieli, że będzie dobre przyjęcie tego samca po locie. Przed lotem jest to również bardzo istotne, w zależności od tego, czy pokazujemy samczyki, czy samiczki samczykom przed lotem, czy nie. Kochani, na pewno musimy takie odcinki podzielić, bo jest to temat rzeka i teraz już mamy 30 minut, jest okres świąteczny. Ja nie chcę Was zanudzać długimi odcinkami, ale na pewno wracamy do kolejnej części, do kolejnego odcinka już niebawem. 30 minut prawie w zupełności wystarczy. Ja Wam jeszcze raz bardzo dziękuję. Zapraszam na kolejny odcinek w tym temacie. Myślę, że odcinki nie są nudne, a będziecie czerpać z tej mojej wiedzy, którą chcę Wam przekazać najwięcej, ile się da. Dziękuję serdecznie i zapraszam na kolejny odcinek.